Roksana Węgiel nieraz miała już okazję udowodnić, że w zabawie drapieżnymi trendami czuje się jak ryba w wodzie. Na swoim Instagramie pokazała się w crop topie i przylegających lateksowych spodniach. Trzeba mieć odwagę na takie połączenie. Roksana Węgiel ma tylko dziewiętnaście lat, a już może cieszyć się popularnością i imponującymi zasięgami. Instagramowy profil piosenkarki śledzi półtora miliona osób. Tam właśnie młoda artystka skupia swoją działalność na mediach społecznościowych i wrzuca najwięcej treści. Roksana Węgiel w lateksowych spodniach, nie od dziś wiadomo, że Roxy preferuje odważne stylizacje. Swoje pomysły na mieszanie drapieżnych trendów uskutecznia często, po czym chwali się nimi na Instagramie. Nie inaczej było przy okazji niedawnej imprezy, na której się pojawiła. Do bardzo krótkiego crop topu dobrała przylegające spodnie wykonane z czarnego lateksu, przyozdobione srebrnymi elementami. Oj, trzeba mieć naprawdę sporo pewności siebie, żeby zdecydować się na taki look. Co z ślubem Roksany Węgiel? Głośno o tym, kiedy Węgiel i jej partner, Kevin Mglej, mają wziąć ślub kościelny. Para wciąż trzyma to w tajemnicy przed fanami i mediami. Udało nam się jednak dopytać Michała Kasina, przyjaciela i partnera Roksany z Tańca z Gwiazdami, o szczegóły. Z tego co wiem, to jeśli chodzi o datę ślubu, miejsce to są to prywatne sprawy i na pewno tutaj nie mogę ujawniać takich rzeczy. Powiem tak, wystarczająca ilość czasu. Oni są bardzo ambitni oboje. Roksana jest bardzo zdolna, Kevin też. Mieliśmy razem w trójkę odcinek, Kevin także bardzo szybko złapał, więc myślę, że dużo czasu nie potrzeba. No, ale dokładnej ilości tutaj niestety nie mogę zdradzić, powiedział.